Siema, z tej strony Zwariowany.pl, to was już w pierwszym odcinku Block Party na GC2. Na serwerze GC2. I teraz się bardzo, bardzo skupię, ale mam do was parę spraw. Zaraz się poruszymy. Pierwszym chciałem was zaprosić właśnie do serii Block Party. Boże, chciałem was zapoznać w serii Block Party. I od razu na początku chciałem powiedzieć, że jeśli ten filmik będzie miał dwie łapki w górę, lecimy z kolejnym odcineczkiem. I w drugim odcinku powiem wam datę i godzinę, kiedy będziemy mogli sobie pograć i byście chcieli wystąpić na odcinku. I chciałem powiedzieć jeszcze, że ten filmik będzie około 10 minut, żeby też nie był taki długi. Też będzie spoczko. Myślę, że będziemy razem pograć na odcinku, jakbyście chcieli. Nas jest 28, więc jest spoko. Drugą rzeczą, którą chciałem naruszyć, to jest po prostu zbieramy sobie na serwer, tak? Zbieramy z kolegą na serwer. Chyba ten. Zbieramy z kolegą na serwer. Chyba nam tylko 3 zł zostało, więc jak możecie wesprzeć nasz serwer, dać donata, wszystko macie w opisie. I jeszcze jak naruszę sprawę z grafikiem, to chciałem wam powiedzieć, że niedługo zbliża się 30 subów i na 35 robimy tak serpaka specjal PvP. I jeszcze myślałem, że zrobimy taki nie specjal, ale myślę, że zrobimy takie coś, że po prostu będzie taki nie specjal, jak mówiłem, tylko będzie taki tekstur pack, taki pod survival. Na przykład jak gracie na jakiś easy HC, to kopiecie i budujecie, to macie sobie taki tekstur paczek ode mnie i oczywiście tu się będzie pisało zwariowany.pl. Dobra. O Jezus, ale tu Illuminati będzie teraz. O Jezus. Gdzie ten? A, dobra, spadłem. I taki będzie właśnie specjalny tekstur paczek pod survival, pod Easy HC, pod Mega Drop. I myślę, że wam się bardzo spodoba. Taką myślę, jeszcze mam jedną sprawę, że jak chciałem po prostu podnieść aktywność i w tym odcinku podnosimy aktywność. Wszyscy dają łapki w górę, chcę zobaczyć, ile was jest. Podnosimy aktywność na moim kanale, bo zauważyłem, że z mojej aktywności nie ma. Jeśli mam na przykład 50 wyświetleń, to mam tylko 4 łapki w górę, więc wszyscy pod tym filmikiem dają łapki w górę i zobaczymy, ile nas jest, bo powinno być minimalnie 20 łapek w górę, bo mam 30 subów, czy prawie, bo brakuje do 30 subów i bardzo chciałbym, jak to się nazywa, bardzo bym chciał naruszyć, też bardzo bym chciał zobaczyć, ile nas jest.
Proszę, i bardzo chciałem, ile nas jest. Taką jeszcze jedną sprawę mam do Was odnośnie Q&A. Możecie pod tym filmikiem zadawać pytania do Q&A w taki sposób, że piszecie w komentarzu hashtag Q&A, spacja i swoje pytanie. Ja nie będę wstawiał waszego, znaczy takiej wklejki, tak? Bo jeszcze może powiem tak, że nie będę stawiał, tylko po prostu będę pisał, na przykład będę mówił zwariowany.pl napisał, ile masz lat? I wtedy odpowiem i to będzie tak, bo chciałem jeszcze właśnie naruszyć sprawę, że po prostu będę niedługo montował filmy w Sony Vegas, ale niestety nie mogę na razie pobrać, bo muszę czekać tam z kilka godzin, więc wolę sobie to zostawić na noc. Więc myślę, że za tydzień, tak? Nie no, za tydzień, co ja mówię? No tak, za tydzień będę już montował. I jeszcze powracając do Q&A, jak dzisiaj sobota, czyli 28 stycznia, to tak za tydzień zrobimy sobie... Dojdę? Dojdę. Zrobimy sobie Q&A. Jeśli będzie więcej niż 5 komentarzy, może trochę wcześniej. Zobaczymy. I to chyba było... O kurde, jaki? I to chyba było na tyle z moich rzeczy, do których chciałem wam powiedzieć. Filmik trwa jeszcze 4 minuty. Jaki ten? Nie, bo nie będę klikał, bo... Kurde, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że nagrywam to już czwarty raz, bo jak nie za pierwszym to mi się nie nagrało mikro, za drugi to jakiś inny dziwny się obraz zrobił, paski jakieś czarne, a za trzecim miałem normalnie taki dziwny, czy dziwny, miałem po prostu taki dziwny ekran, że ekran miałem gdzieś daleko. Więc nagrywam to czwarty raz specjalnie dla was, poświęcę dla was czas, bo koniec ferii mi się już skończą i po prostu myślę, że będą trochę rzadziej filmy, live'y też będą raczej rzadziej, bo szkoła, wiecie, korki i te sprawy. Czasami tam trzeba coś do miasta pojechać, bo wiecie, no trzeba do miasta coś załatwić, coś kupić. Wiecie, jak to jest? O, to coś przyspieszenie mi teraz dało. Ale o dziwo, gdzie to jest? Boże, nie widziałem w ogóle tego koloru. Serio. Boże, jak to dało speeda i jumpa. Teraz będę miał taki dziwny ekran. Czekajcie. Options. O, dobra, taki damy sobie.
Mamy jumpa. Hehe. Hege szege. Do jeziora Monsta. I to jest fanem Meduzy. Niech pisze w komentarzu. Hashtag wariat Meduzy. Jeśli dotrwaliście do tego końca, dajcie łapkę w górę. Już mówiłem? A, jeszcze chciałem wam podziękować za pod ostatnim filmikiem, czyli pokazywanie mojego stanowiska komputerowego. Bardzo chciałem wam podziękować za 50, chyba ponad 50 wyświetleń, więc bardzo wam za to dziękuję. I chyba pod pierwszym odcinkiem miałem, znaczy pod moim pierwszym odcinkiem, czy tam jakiś odpał X Maciusiek, czegoś tak, było 108 wyświetleń i to chyba miażdżył mój system i tam było po 10 łapek w górę, więc bardzo wam za to dziękuję jeszcze raz sobie serduszka. I jak widzicie, zbliżamy się do 30 subskrypcji, to już wam mówiłem o PvP, o TXT. Zbliżamy się do 30 subskrypcji, więc na 30 subów pokażę moją twarz. I te Q&A po prostu... Jeszcze chciałem tu użyć tego Q&A, ten Q&A będzie wyglądał tak, że po prostu będzie widać tylko, to będzie kamerka, tak? Będzie kamerki, tak jak pokazałem swoje nowe stanowisko, to będzie też z kamerką i będzie widać tylko mojego kanała i telefon, który, gdzie czytam. I to właśnie będzie to wyglądało. Jeszcze swojej twarzy nie pokażę, nie, nie, nie. Jeszcze swojej twarzy nie pokażę, bo po prostu nie. Bo ma być 30 subów i będzie 30 subów. I zobaczycie, że ją pokażę. Ja wam nie fejkuję. O kurde. I myślę, że na 50 subów zrobimy sobie takie oprowadzenie po moim całym domu, ale nie wiem, czy w ogóle te 50 subów kiedyś wybijemy. <laughs> Chciałbym, żeby po prostu do wakacji mi wybiło ze 100 subów. Ale bym chciał. Żeby mi... Do ile? Dobrze. Żeby mi do wakacji wybiło 50 subów, ale byłoby fajnie. Ale byłoby fajnie, że miał 100 subów we wakacje. Albo nawet trochę wcześniej. Jakby to było możliwe. Boże! Dojdę? Dojdę. O, na razie idzie mi dobrze trochę. Już mamy ponad, będziemy mieli niedługo 7, 100 monet, Boże, co ja mówię. A! Dobra, doszedłem. I myślę, że to Q&A wypadnie spoczko. Bo nigdy takiego Q&A nie robiłem. I myślę, że wypadnie bardzo spoczko.
Chyba już mówiłem o tym montowaniu, tak? Że będę niedługo montował filmy? Tak, mówiłem. O lol, dwóch nam zostało, trzech. O kurde, muszę to wygrać. O kurde, dobra, kit, mam tego. Skoczka. Czerwony. No nie. Kurde, ale mam 80 monet. Nie, to jest spoczko. Dobra, zagramy sobie, myślę, że jeszcze dwie rundki i skończymy filmik. I możecie napisać w komentarzu, czy byście chcieli, żebym ten block party nagrywał sam, czy z jakimś kolegą. Bo nie wiem, ale chyba raczej będzie łatwiej z moją sam, bo chociaż jak wolicie, mi tam obojętnie, mogę jakiegoś kolegę tutaj zrobić. Zrobić, Boże, co ja mówię. Jakiegoś kolegę poprosić, żeby za mną nagrał jakiś filmik. Skywarsy myślę, że też będą się okazywały na moim kanale, raczej Block Party, bo lepiej mi się gra w Block Party. Wolę po prostu Block Party, bo one są takie fajne. Nawet jeśli przegrasz, to co? O Boże. A! Dobra, dojdę. Dobra, jestem. I mam pelerynę offa. Wiem, to nie jest premka. <laughs> To jest tylko po prostu Star Launcher, żeby mój grafik robi skiny różne. I różne skiny. Różne skiny i pelerynki i bardzo mi się podoba. Może niedługo skina zmienimy albo pelerynę zmienię. Nie wiem, skin mi się bardzo podoba, więc chyba pelerynkę zmienię sobie taką białą. Będzie fajnie. Staniemy sobie tu. Ten kolor? Ten. Staniemy sobie tu. I ogółem gramy sobie na gc2.pl. Nie ten kolor? Myślałem, że ten. Dobra, zagramy sobie może jeszcze jedną rundkę i będziemy kończyć. Ale 6 monet wygrałem. W następnym odcinku do 100 dobijemy. Gdzieś spoko. Ile my już wzięliśmy? Z 4? Chyba tak. 4 były chyba. Jak dobrze pamiętam. Kurde.
Kurde, muszę sobie jeszcze ogarnąć jakąś miniaturkę na Block Party. Jakby nie, bez miniaturki tak trochę słabo, żeby te Block Party nagrywać. O kurde! Co mi tak nie wychodzi? 12 minut filmika. Dała, dociągniemy do 15 chyba. O kurde! No co, tak nie mogę trafić. Ile tu ludu jeszcze jest? Mogę tu? Raz, dwa, trzy. Dobra. Tak sobie tutaj grają chłopaki. O kurde! <laughs> Dobra, o, ktoś wygrał, kto wygrał? Ktoś tam wygrał. Dobra, ostatnia rundeczka i kończymy dzisiejszy odcinek. Jaki mamy kolorek? Jaki mamy kolorek? Taki. Polatamy sobie, polatamy sobie, polatamy. O, ktoś spadł. No Boże, to jest takie proste ten kolor, że kto mógł tutaj spaść? Ale muza fajna. Dociągnę, dociągnę. W ogóle możemy też zagrać Block Party 1.8. Bo są chyba takie. Bo tam patrzyłem i są chyba takie. Bo jak wchodziłem na serwer, to pisało chyba 1.7, mam, wybierz sobie wersję, więc ja sobie wybrałem 1.7, bo przecież jestem na 1.7. I odnośnie live'ów, bo teraz mi się właśnie kończą ferie i myślę, to tam wiecie, szkoła, nie szkoła, jakieś korki, gdzieś wyjechać na miasto, coś kupić, na przykład kupić sobie coś do telefonu itp., itp. Więc myślę, że live tak raz w tygodniu wystarczy i odcinki też będą z 2 razy w tygodniu, bo nie za bardzo też mogę za dużo w komputerze być, bo wiecie, szkoła. Jakbym miał teraz ferie, to bym na pewno co drugi dzień live robił i odcinki, bo to jak będę montował jeszcze, jak mi dojdzie jeszcze montowanie będę miał i nie będę miał ferii, to będzie ciężko, bo montuję się z 2 godziny max. Zależy ile minut filmik, tak? To też od tego zależy. Akurat stałem na nim, a czy obok niego. No, jakiś gościu tu stanął. Siema, ale pozdrawiam ciebie. Orezi. Qrezi. Jak dobrze przeczytałem. Dobra, to dobrze akurat stoimy.
Chyba myślę, że wszystko wam powiedziałem. Co miałem powiedzieć? Kurde, dobra. Dobra, spadłem. Dzięki, czy możecie zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, nie mówicie, czy subskrypcji pokazuję swoją twarz. I co? Jak chcecie, jeszcze raz wam powiem, jak chcecie ze mną zagrać w drugim odcinku, powiem wam, o której godzinie i kiedy. I możecie zostawić jeszcze pytania do Q&A pod tym odcinkiem, czyli hashtag Q&A i pisać swoje pytanie. Jak ktoś na przykład nie pisze hashtag Q&A, nie biorę tego pod uwagę. I co? Mam jeszcze coś do powiedzenia? I oczywiście dwie łapki w górę. Kolejny odcinek. Cześć!